Lecę na szybko do pobliskiego miasteczka, mam kilka spraw do załatwienia i wracam. Dzisiaj będzie gotowane, będzie krem ze szparagów, mam nadzieję, że będzie. I będę robiła pyszne, nadziewane papryczki. Co dzisiaj pysznego? Może zacznę od tego, że nie mam serca wyrzucić kwiatów, które dostaję od dzieci. Zawsze mam ten sam problem. No ale dobra, będzie krem ze szparagów, z białych. Uwielbiam, z zielonych też. Kupiłam truskaweczki, jabłka, śliwki. No i właśnie trochę takiej papryki. Będę ją nadziewać. I jeszcze fasolka szparagowa na obiadek. Same pyszności. Tutaj gotuje mi się ryż, zmniejszę sobie i niech się gotuje. A tutaj przymiarkę robię. Jeszcze będę oczyszczać te papryki, odcinać górę, ale patrzę, do jakiego garnka, żeby było w miarę ciasno, żeby się nie przewracało. To jest mój największy garnek. No i będę je faszerować takim farszem jak do gołąbków. W międzyczasie nastawiam krem z białych szparagów. Główki sobie poodcinałam, bo lubię je osobno przysmażyć na patelni i posypać tak po zupie. A tutaj mam bulion, szparagi białe, 3 pęczki, z 4 duże ziemniaki, naprawdę duże. No i to na razie gotuję. Ja obierałam szparagi, tak niedokładnie je obrałam, co zresztą było widać. To ryż ostudził się, więc teraz będę to zarabiać. Doprawiłam solą, pieprzem, zaraz jeszcze dodam odrobinę papryki.